Witam Państwa, to Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach. W ostatnią środę, 21 lutego, zaprezentowaliśmy Państwu spektakl pod tytułem Same plusy online. To spektakl komediowy, spektakl w znakomitej obsadzie, spektakl wreszcie, który szeroko komentowany po jego zakończeniu przez Państwa, przez publiczność, na pewno jest jednym z tych, które mówią o tym, że komedia, komedia pomyłek, ale także teatr ma się dobrze.
Work jest Work.
Work.
A life jest life.
Life. Life.
Czyli jak jest work, to nie ma.
Work, Nie ma life.
Nie ma life! Mówię o twoich prywatnych pogaduchach z firmowego konta.
Ja?
Twoje serce wykazuje oznaki arytmii. Oddychaj głęboko przez 30 sekund, a przedłużysz życie o godzinę. Twoje serce.
Ty, kto to jest?
Nikt.
No kto?
Znaczy ktoś oczywiście, ale znaczy taki znajomy. Nieznajomy, tylko tak sobie piszemy.
A dlaczego nie ma profilówki?
No nie wiem, może nie chce mieć całego swojego życia online.
Zbok.
Słucham?
No zbok, pedofil, na pewno jest stary, łysy, śmierdzący, taki z gaciami do pół tyłka, taki w stylu Zuziu, ja też mam 13 lat.
Ale ja mam 40!
Ale ban, daj mu bana, wyrzuć go natychmiast! Ty, wyobraź sobie, jak tam siedzi taki spocony, przegląda twoje zdjęcia i wystukuje tymi swoimi lepkimi paluchami. Hej, Zuza, jesteś tam? <laughs> No, mówię ci, że to jest zbok. Ty, albo algorytm.
Wierzysz tylko w cyfrowy związek?
Nie wierzę w żaden związek.
Mocne słowa z ust kobiety sukcesu.
I za to cię uwielbiam, wiesz?
Mogę ci się przyśnić?
To zależy, jak wyglądasz.
Uwaga.
Uwaga.
A.
Jezu, dla mnie!
Jaki przystojny, oczy jak dwa żelki.
Słuchajcie, to był strzał po prostu w serce!
Piękny.
Wybrałeś,
Jezus,
Naprawdę
super.
słuchajcie, on jest wrażliwy, bo widać, że taki ma...
podoba mi się. Tak. I
Taki super ten,
Tak.
przystojny.
A z opisu?
super jest.
Z opisu?
Nie, piękny.
Nie, nie, z opisu co innego wynika.
On jest dla mnie.
Wychodzimy.
Nie, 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 dlaczego go się wyłączy?
Nie! Ale on się jej podobał!
Ale nie!
A to jest mój komputer?
Szanowni Państwo, w ostatnią niedzielę 25 lutego byliśmy świadkami niezwykłego absolutnie przedstawienia. Był to spektakl wieńczący projekt Inspiracje Teatr Ruchu Mazowieckiego Instytutu Kultury. Całość prowadził Bartłomiej Ostapczuk właśnie tu u nas w Centrum Kultury i Sztuki. Bartłomieja Ostapczuka, znawcą tematu, nie muszę przedstawiać, a Państwu powiem tylko tyle, że współpracował z wieloma znakomitymi artystami o światowej sławie, między innymi z Marcelem Marceau.
Fenomen pantomimy polega na tym i sztuki niewerbalnej, że interpretujemy ją jako widzowie przez pryzmat swojej wrażliwości, swojej wyobraźni i swoich własnych doświadczeń. Czyli dla trzech siedzących osób to mogą być trzy różne opowieści, choć przecież wiemy, o czym to jest. Ale czy na pewno wiemy, że to jest o tym samym? Ktoś miał taką sytuację w życiu, ktoś miał taką i się zaczyna. Nie używamy słów i robimy to celowo i nie jest to ograniczenie. Wręcz odwrotnie, to jest właśnie przestrzeń do interpretacji. I o tym też mówiliśmy. Mówiliśmy o różnych schematach myślenia, sposobach pracy w teatrze fizycznym, bo one są bardzo różne, przynależą do różnych miejsc na świecie. I jako że ja uczyłem się w różnych miejscach na świecie, to widzę, jak różne potrafią być sposoby myślenia, jak inne potrafią być wrażliwości i dopiero tkanie z tych elementów sprawi, że jakiś spektakl jest charakterystyczny dla danego miejsca, a tak naprawdę dla danego twórcy i jego doświadczeń i aktorów, bo to jest wspólna praca.
Projekt Inspiracje Teatru Ruchu to projekt mający na celu propagowanie idei teatru ruchu i generalnie ruchu w teatrze, który jest pomijany zarówno przez szkoły teatralne, jak i często i gęsto zapominany przez samych aktorów, mimo że ich narzędziem pracy jest ciało. Staramy się odczarować ten teatr ruchu. Nie jest to teatr tańca, nie jest to ogólnie pojęta sztuka performatywna, tak, ale nie jest to również pantomima. Jest to po prostu uczenie świadomości ciała, jak to ciało może pracować, jeśli uruchomimy umysł. Najpierw głowa, potem ruch.
Te spektakle zawsze cechuje ogromne skupienie, ogromna dyscyplina, taki prosty, a jednocześnie silny ładunek emocjonalny, taki mocny przekaz. One nigdy nie pozostawiają obojętnym, one zawsze wzruszają, poruszają mocno.
Jesteśmy entuzjastycznie nastawieni do tego, żeby dalej pracować, a dalej no to jest, mamy apetyt na spektakl, który już wymyśli Bartłomiej Ostapczuk i przywiezie nam wizję swojego spektaklu. Marzymy o stworzeniu teatru ulicznego w Siedlcach, coś nowego, żeby poprowadzić młodych na ulice miasta, być może pojeździć gdzieś w plener poza Siedlce, coś nowego, kusi nas ta przygoda i wygląda na to, że ma szansę się zrealizować.
Mam wrażenie, że to też nam trochę pomogło w dalszym poznawaniu tych emocji, które możemy wykorzystać w tym teatrze słowa, w którym gramy.
Nauczyłam się, jak nasze ciało może tak stwarzać wiele rzeczy takich magicznych i że ta pantomima to pierwszy raz z takim czymś się spotkałam. To bardzo fajne doświadczenie, bardzo fajne warsztaty, bardzo fajny prowadzący i bardzo, bardzo fajna grupa nam tworzyła i tworzyliśmy, ćwiczyliśmy, poznawaliśmy swoje ciało. No i ogólnie było bardzo fajnie.
Dla mnie osobiście, jako uczestnika tych warsztatów, jest to niesamowite doświadczenie, bo nigdy nie działałem w taki sposób ruchowy w teatrze. W sensie, wiadomo, zawsze działamy ruchowo w teatrze, czy w Teatrze S, czy ja sam indywidualnie, gdzieś jeszcze poza teatrem, ale to jest całkowicie inna rzeczywistość. Całą historię opowiadamy swoim ciałem, bez dźwięków, bez innych rzeczy, które normalnie spotykamy w teatrze. Nie jest to łatwe, jest wymagające, ale bardzo, bardzo otwiera głowę i to jest niesamowite.
Wszyscy razem pracowaliśmy nad indywidualnymi etiudami, żeby stworzyć wspólnie jedno wielkie dzieło. Dostaliśmy narzędzia, żeby je stworzyć od właśnie Bartłomieja Ostapczuka i na warsztatach poznawaliśmy różne techniki i różne jakości, jak to on nazywa, których mogliśmy użyć, żeby stworzyć nasz własny spektakl.
Bardzo dobrze pracowało nam się na scenie teatralnej imienia Andrzeja Mezzeryckiego w Siedlcach. Byliśmy zaopiekowani, stworzono nam bardzo dobre warunki i nam, i twórcom, co też powinno być oczywiste, a nie jest oczywiste. Byliśmy zaopiekowani na każdym poziomie, a dzisiaj podczas prób, kiedy są nerwy, kiedy jest trema, kiedy jest naprawdę duże napięcie, jesteśmy zaopiekowani jeszcze lepiej. Za to bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy pomogli nam przy stworzeniu tego projektu.
W najbliższy piątek, 1 marca o godzinie 19 na naszej scenie teatralnej zagości operetka. Będzie to jedna z najsłynniejszych operetek, jedno z najsłynniejszych dzieł, jakie powstały w dziejach tego gatunku. To Zemsta nietoperza, skomponowana przez Johanna Straussa. Libretto do tej operetki uważane jest za jedno z najlepszych, jeśli nie najlepsze w dziejach. Całość w wykonaniu Teatru Muzycznego Arte Creatura z towarzyszeniem orkiestry tegoż teatru.
W najbliższą sobotę natomiast, a więc 2 marca o godzinie 19 na naszej scenie teatralnej recital Roberta Protasewicza Wodecki Grechuta akustycznie. To prezentacja pierwsza, popremierowa, to prezentacja programu, który niezwykle podoba się Państwu, naszej publiczności. Robert Protasewicz prezentuje muzykę, twórczość artystów znanych z zespołu Anawa, artystów kultowych, a towarzyszą mu znakomici muzycy w składzie m.in. Krzysztof Chromiński fortepian, Marek Matwiejczyk bas, akustyczny zresztą, i Adriana Masiak skrzypce i śpiew. Zapraszamy, bo bilety do nabycia tu u nas w naszej siedzibie, w punkcie informacji kulturalnej, ale także na naszej stronie internetowej. W ramach rodzinnej niedzieli w teatrze w najbliższą niedzielę, więc 3 marca o godzinie 16 będziemy mogli zobaczyć spektakl pod tytułem Tiki Rafa na krańcu świata. To spektakl, który opowiada o naszej ziemi, o kuli ziemskiej, niezwykle barwnej, kolorowej i różnorodnej. Zapraszamy najmłodszych naszych widzów, bo będzie warto przeżyć niezwykłą przygodę. Mamy ogromną przyjemność zaprosić Państwa do naszej galerii teatralnej, bowiem 6 marca o godzinie 18 wernisaż wystawy Franciszka Maśluszczaka. To malarz, artysta, który swoje prace prezentuje na całym świecie. Współpracował z wieloma ogólnopolskimi czasopismami, a wykonywał ilustracje m.in. dla Jeremiego Przybory czy do książek Edwarda Stachury i Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. A jego prace, drodzy Państwo, znajdują się na całym świecie, w muzeach, rzecz jasna, od Krakowa poprzez Gandawę czy Tokio, a nawet Helsinki w Finlandii. Drodzy Państwo, zapraszamy na to niezwykłe spotkanie z artystą, z jego twórczością, bo jak zawsze wernisaż jest takim miejscem i taką sposobnością, by z artystą twarzą w twarz pomówić o nim, o jego twórczości, o tym, jak patrzy na świat i o tym, co myśli o otaczającej nas rzeczywistości. Zapraszamy. Drodzy Państwo, przed nami 8 marca, a więc Dzień Kobiet. Dzień Kobiet to święto bardzo lubiane i na stałe zakorzenione w naszej tradycji. Dlatego też dla wszystkich pań, ale nie tylko, dla wszystkich widzów przygotowaliśmy cały zestaw atrakcji artystycznych po to, by ten dzień i to święto obejść bardzo interesująco i artystycznie. I tak zaczynamy 8 marca, rzecz jasna, o godzinie 17 i 19:30 muzyczny bukiet dla pań, śpiewająca rodzina Kaczmarek z zespołem Bogna Band. Wspaniałe głosy. Sopran, tenor, baryton to głosy, które publiczność uwodzą. To głosy, które zaprezentują znane i lubiane przeboje muzyki klasycznej. Ale to nie koniec atrakcji związanych z Dniem Kobiet. Otóż 9 marca na naszej scenie teatralnej Oszuści. Spektakl, który jest komedią zbudowaną na sieci małych i dużych kłamstw. Atutem niewątpliwym tego spektaklu jest obsada. Otóż zobaczymy na scenie m.in. Michalinę Łabacz, Gabrielę Muskałę, Beatę Ścibakównę, Piotra Grabowskiego, Filipa Pławiaka i Zbigniewa Zamachowskiego. O godzinie 16 i 19 tego dnia, a więc 9 marca, ten spektakl będzie można zobaczyć. Zachęcamy Państwa do kupowania biletów, do przyjścia do nas, a bilety jak zawsze w punkcie informacji kulturalnej i na naszej stronie internetowej. Zapraszamy. Punktem kulminacyjnym obchodów Święta Kobiet, a więc Dnia Kobiet, będzie spektakl O Sole Mio, czyli Nikt nie kocha tak jak tenor. 10 marca o godzinie 16 i 19 na naszej scenie teatralnej ten spektakl będzie można zobaczyć. Będzie to zatem wieczór pełen radości, zabawy, miłości oraz śpiewu, rzecz jasna. Drodzy Państwo, wspaniała scenografia rodem z Paryża lat 30. Olśniewające kostiumy, no i obsada tegoż spektaklu to niewątpliwe jego atuty. A w obsadzie Mateusz Banasiuk, Tomasz Dudkiewicz, Jan Jankowski, Artur Chamski, Małgorzata Sadowska, Marta Wierzbicka oraz Magdalena Wójcik. Kupujcie, drodzy Państwo, bilety, przychodźcie do nas, spędźcie ten wieczór zupełnie inaczej, niezwykle, artystycznie, ale także w sposób, który zapewne na długo pozostanie w Waszej pamięci. Zapraszamy. Kończąc nasz program, proszę, byście Państwo o nas nie zapominali, a więc zaglądajcie na naszą stronę internetową, śledźcie nasz profil na Facebooku, subskrybujcie kanał na YouTubie i czytajcie Scenę 24, bowiem wszędzie tam specjalnie dla Państwa zamieszczamy informacje o wydarzeniach artystycznych, które dla Was, drodzy Państwo, w najbliższych dniach, tygodniach i miesiącach nawet przygotowujemy. Do zobaczenia w teatrze.